O, inny. Tyle zachodu, a wystarczyło kliknąć jeden guzik.
Jeszcze coś z kierunkiem zrób.
Zobacz, jak u niego potencjometry w tym gimbalu są wyjebane, <laughs> zobacz, co tu się dzieje.
Nie.
I tu był czwarty do ustawienia.
Tu się nie kończy bateria.
No bo podepnij teraz ten rygiel. Zobaczymy, czy obroty.
Przytrzymaj się, no. Wziąłeś?
Jest.
W którą stronę?
Faza, nie odwrotną.
Odwrotnie chyba.
Dwa kabelki wypnij i przejdź.
To ja zamienię.
Dobra, trzymam.
Rakieta.
Ja będę trzymał, jak utnie palce, będzie widać komu.
Zewnętrzne, tak?
Tutaj jeszcze wiesz, nie, ja tam kurwa w tym Roczanowie to masz puść to i chuj.
Ten i ten.
Każde wie, to wiesz, chuj, kurwa, nie?
Da, wy mówicie o moim modelu, że to jest rakieta.
I to nawet było lepiej latać, to tamten tak,
Spójrz na to. I tu się bateria nie kończy.
lądowanie masz, wiesz, spokojnie.
No, oj!
Ja pierdolę nawet.
<laughs> Kurwa, odleciało.
To nawet skręcenia nie ma.
<laughs> Ale nie wiem, co nagrałem.
Dobrze, że to tutaj się stało.
Jakiego skręcenia, no?
No nie dokręcił nawet piasty albo nie wiem o co.
<laughs>
Nie, on do tej pory pchał, więc nie było takiego, teraz ciągnie.
Pokaż.
Rozumiesz? W skrzydle to pchał, nie?
Aha.
A teraz chce się wyrwać.
A teraz będziemy, kurwa.
Nie no, to rozkręcić trzeba i...
A, bo na odwrót śmigło. Już wiadomo co było.
Nie, śmigło jest dobrze, tylko że... Bo
Nie?
Czekaj,
przekładaliście, nie?
Majster to już.
Tym razem to on zakładał.
Za drut, nie, specjalnie, kawałek drucika.
O, teraz jak przestało, to mogę jakiś oblot zrobić.
No to my tu będziemy walczyć z Felisem.
Trochę małe.
To nie potrzebuje baterii za
Mukasyna. Czekaj, co tam?
Nie masz takiego?
darmo.
Ma.
Nie, nie, nie.
Kurwa, jeszcze wysoko coś tam.
Wejdzie to? Wejdzie. Dobra, przekręcisz.
Solidna konstrukcja. To ja. <laughs> Uważaj, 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 bo...
Chowaj.
Ode mnie z daleka.
<laughs> Ale się w zachowają.
Dobra.
Ty, ale tą baterię może trzeba było
No,
Poczekaj, baterię jeszcze.
poprawić.
baterię tak. Ale to zmień baterię, bo na tej to nie lecimy.
Tak, na 1300?
No dobrze, na tej to zaraz zajmiemy.